Mogę zabić wszystkich, wszystkich! Oni mi zabili ojca, to ja ich! Zabiję, zabiję ich, nie bez <laughs> No, już idę, wielkodimska. Zobaczysz ten strach, co ty zrobiłaś mi mojemu ojcu. Ha, ha, ha. Jezu, no to on! Uciekać, uciekać, uciekać! Do szkili, nie, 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 ała, ała. Z ostatnich wiadomości. Zły, bardzo niebezpieczny facet grasuje. Prosimy o pozostanie w domach i najlepiej nie zbliżania, kurde, nie zbliżania się do nikogo. On ma maskę, uciekł ze szpitala psychiatrycznego i jest bardzo niebezpieczny. Prosimy o zostanie w domach. Jeśli Państwo mają jakieś pytania, my nie odpowiadamy. Ja idę najszybciej jak do domu. Jeszcze 5 minut to zostanę, ale proszę najbardziej się chować. Proszę uciekać, nie wiadomo gdzie, ale ten facet jest niebezpieczny. Mówiła Maria Blond Włosa.